Cześć, witam was w walce na piosenki, to jedziemy. Ja pierwsza słodka piosenka. Dobra. I jestem z Jul i my brzydko śpiewamy, dlatego nie włączajcie tego wideo. No, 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 no. Weźcie. Nie. Że jesteś słodki, mieliście. Aby poprzeć mój argument, powiem tobie, że idziemy na miasto, wszystkie kicie do nas skaczą i zaraz zobaczą. Ile wcisków w domu, że się człowiek nie da, nie? Rasa nie liczy się. Przy mym stole są składy jedząc guacamole. Na ziemi skaczą do mnie hot mama. Bo piżama. <laughs> Co? Nie złaź czoła. Od błyskania wszystkich piesków nie powstrzymasz mnie nie zdoła. Look outward, you up so mo, you like it so. Inside, yeah. To jest fajne. Wow, widzisz te dziewczyny? Widzę, są słodkie. Musimy do nich zagadać. Jak? Mam pewien pomysł. E, mała, grasz Minecrafta, nie miej nie za wariata. Musisz pewnie być z Netheru, jesteś z innego świata. W nocach znasz C S a, twoja uroda mnie oślepia jak blask rzucanego flesza. Look outward, like it so mo, like it so. Inside, inside, like my sorrows, life is slow. Dobra, ja skończyłam, teraz ty jedziesz.
Dobra, więc teraz ja śpiewam e, multi, nie wiem jak to będzie ziom. Ja się boję, dobra. Kawałek zaśpiewam, bo więcej nie umiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie.
Nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem.
Nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie.
Ej, to jest piosenka Multiego?
Nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem. Nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem. Nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Eee, pytaj się, jak to dziś będzie, e, ja dziś nie przejmuję się, e,
Goły skład,
nie mnie, wcale.
i mamy wysrane na relacji tam na one siedzą wciąż na
Ojej, przepraszam.
Widzę nie ufam nikomu już, nie ufaj nikomu już, jedyne co zrobić to teraz z nami rusz, byliśmy na dole, tam na hejterów,
Zagapiłam się. Komu nie ufaj nikomu już, zrobić masz. Tego Nie robimy to, pragniemy, bo nie wiem, nie wiem
czego
Nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem.
jak to będzie, nie wiem, nie wiem jak to będzie, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom.
Nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom.
Nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ziom. Nie, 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 ster,
Żebyśmy przejęli to i tak
się, wiesz, jak naszym składem jest.
przecież ziom, Chciałbym to wiedzieć, ziom, dlaczego nie wyszliście na
Dobra, ja już też skończyłam.
Dobra. No to koniec, tak?
Lajkujcie, mówcie, kto był lepszy i zapraszam was do kolejnego.
Myślę, że ja. Dobra, dobra. Kolejny odcinek będzie za chwilę, pa pa.
Pa!